Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Czy pamiętasz ten dzień słoneczny, kiedy plotka była w klasie, że kocham cię? Mm, mm. Problem to był odwieczny, nawiązać i utrzymać kontakt. Czy pamiętasz pochmurne niebo? Wtedy zło właśnie zaczęło się. Mm, mm. Nie mogłem powiedzieć liberum veto, bo nagle mnie niemal wszyscy opuścili. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Czy pamiętasz operację Purple Heart? Chciałem pokazać, jak bardzo kocham cię. Mm, mm. Niestety zamiast dobra był lament, a ja bardzo skompromitowałem się. Mm, mm. Czy pamiętasz tą mroźną zimę? Opanował mnie smutek, złość i żal. Mm, mm. To przez kłótnie elektroniczne na mesku linczowano mnie. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Czy pamiętasz wrześniowe dni, kiedy chciałem spróbować jeszcze raz? Mm, mm, ale konflikt klasowy się tli, więc odrzuciłaś miłość mą. Mm, mm. Czy pamiętasz wojnę klasową? Byliśmy po dwóch stronach barykady. Ze swoją dość dobrą urodą zachowywałaś się jak mój wróg. Mm, mm, mm.
Zamiast miłości doznałem odrzucenia, zamiast ciebie rolę kozła ofiarnego. Uwierzyłaś sprzedajnej elicie, która wykorzystując ciebie mnie zniszczyła. Kiedy ja dla ciebie chciałem najlepiej, ty nawet nie kiwnęłaś palcem lewej ręki. Rzucałaś na mnie nowych wrogów i wyzwiska. Już dziś się z tej zbrodni wyleczyłem. Mm, mm, mm. Hej, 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 mm, jeśli to słyszysz, to się zmień, mm, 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 bo jeśli nie, mm, mm, to będzie tobie w życiu ciężej. Mm, mm. Mm, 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 mm.